Dlaczego montażyści robią błędy w filmach? Czy robimy to celowo? Jakie są konsekwencje popełniania takich błędów i jakie są rodzaje błędów? Już kiedyś u mnie na kanale był taki film, ale dzisiaj chciałem spojrzeć na niego, wiecie, z innej perspektywy. A oprócz tego pogadamy na ten temat z montażystami ekipy, jakie oni popełnili błędy, no i poznacie też moje największe błędy, jakie popełniłem jako montażysta ekipy. Właśnie jadę po pierwszego montażystę i moglibyście się zastanawiać, Dawid, jaki ty mogłeś popełnić błąd? Ekipie montuję od roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego, jakoś tak. Pierwszy film, jaki zrobiłem, było to podsumowanie do Poczciwego Krzycha. Pamiętam, że wtedy pochwalił mnie Friz, powiedział: uuu, stary, zarąbisty film. I następny film po tym, gdzie zostałem pochwalony, to było wyścig z nadmorza do Krakowa, pociąg versus samochód, również na kanał Krzycha. I w tamtym momencie zlikowałem numer telefonu. I to był w ogóle pierwszy błąd, jaki kiedykolwiek zrobiłem na kanał YouTube'owy i miał jakąkolwiek konsekwencję. Chodziło tam o to, że Krzychu jechał samochodem, rozmawiał z Minimajkiem i na desce rozdzielczej był numer telefonu. Ja sprawdziłem wszystko. Telefon, licznik, wszystko dookoła, poziomy muzyki, czy film jest dobrze pocięty, bo na to zwracam uwagę jako montażysta, na to, na co nie zwraca uwagi widz. Ale nie zwróciłem uwagi na jedną podstawową rzecz. Na deskę rozdzielczą, gdzie był ekranik, a tam widniał numer telefonu. Ale co lepsze, Krzychu też oglądał ten film i też tego nie zauważył. Więc ten błąd to był nasz wspólny błąd kardynalny, bo to już jest jakby taka konsekwencja, że w momencie, kiedy likujemy numer telefonu, to jest koniec. No i co najciekawsze, cała ta sytuacja, stary, była uwieczniona na dokumencie influencerzy bez cenzury. No ja zjebałem jak fest, ale ja tego nie widziałem totalnie, nie? Ja tego nie zauważyłem totalnie.
Nic się nie dzieje, dopóki nie rozpierdolę jego numeru, jesteś zajebisty.
Dało mi to wtedy dużo do myślenia na temat tego, jak trzeba bardzo weryfikować filmy, na co mogą zwracać uwagę widzowie, a na co nie zwracamy my, jako montażyści, bo skupiamy się na totalnie innych aspektach, tak jak zresztą przed chwilą mówiłem. Ale żeby nie było zbyt pięknie, to to nie był jedyny błąd w krótkim okresie czasu. Ale najpierw jedziemy po montażystę ekipy, który zaraz obok mnie zasiądzie i zapytamy go, czy zrobił jakiś błąd. To jest Dominik. Pracuje on przy filmach Przemka Pro, ale pomaga również przy filmach na mój kanał. Ile pracujesz w ekipie?
W trzeci miesiąc zacząłem.
Zrobiłeś jakiś błąd?
Przez te dwa pierwsze miesiące jakby bardzo mocno tryhardowałem te filmy, w sensie poświęcałem na każdy minimalny szczegół jakieś te pierdoły, żeby nic nie wyleciało ode mnie. Film ze sprzątania u Kurego, przeczyszczania komina zrobiłem w dwadzieścia dziewięć godzin. Dlaczego?
Czyszczenie komina.
No bo ja ten film oglądałem cztery razy.
Od początku do końca. A on miał, on miał czterdzieści minut.
I to jest bardzo dobra rzecz. Przejdziemy do mojego chyba trzeciego albo czwartego filmu w ekipie, jaki zrobiłem. Był to film Pateca, który miał ponad bańkę wyświetleń. Tam było pełno błędów technicznych, to znaczy rzeczy wszystkie z Aftera, które były, to były niezlinkowane i wszędzie były na przykład na twarzy takie, e, że wiesz, media offline i pełno takich błędów.
Okej.
I jaki był problem? No problem był taki, że były jakieś poprawki zaraz przed publikiem. Ja przyniosłem swój projekt na inny komputer, te rzeczy się nie zlinkowały, co spowodowało to, że nikt jeszcze, w ogóle czemu nikt tego a filmu na koniec nie obejrzał, nie?
A dlaczego tego nie obejrzałeś?
To jest zasadnicze pytanie, bardzo dobre.
Kurczę, no widzisz, no w takich momentach jak przerzucasz na inne komputery, to zazwyczaj można mieć mowa ze sobą, z gotowym renderem, nie? I tylko poprawki nanosić na mowa zazwyczaj.
Kto o tym wiedział cztery lata temu?
No nikt, nikt.
Nikt o tym nie wiedział, nikt o tym nie mówił. Dlatego wy możecie sprawdzać kurs montażu kropka p l, czyli miejsce, gdzie możecie się nauczyć montować filmy na wysokim poziomie do social mediów. Yeah! A... Dobra, dojechaliśmy na halę. Uuu, tu wam nie mogę likować. Tutaj będą ciekawe rzeczy, których wam nie pokażę. Patrz. Widziałeś?
Siema!
Siema! Oho, Sylwek. <laughs> Dlaczego montażyści robią błędy w filmach?
Nie pani.
Pstryk mu w noska. Po chwili przyszedł do nas Smolak, czyli montażysta genzie. No i jego też musiałem zapytać. Zrobiłeś kiedyś jakiś błąd w filmie?
Siema.
Oczywiście, że to.
Jaki?
Ostatnio na genzie wypuściłem film i napisy się nie załadowały, co?
I jak wyglądały?
No japońskie.
No a takie.
<laughs> Ludzie mówili, że są japońskie.
Ale właśnie czekaj, bo to był odcinek japońskie stroje, co nie?
Patrz to.
I...
<laughs> Fącik się zły załadował.
No, restartował kompa przed renderem, nie? I nie włączył Creative Clouda.
Ale oddaję, ale...
Pewnie zrobiona taka pod klimat odcinka na Japonii.
Mi się raz font nie załadował przez właśnie Creative Clouda u Krzycha w filmie. To był taki duży film, że tam Kuba Wojewódzki był.
O bo...
I wiesz, jakie były napisy? Takie kurde y, arabskie szlaczki się pojawiły.
A, ty takie... Dobra, wiem, no...
Stary, nic, jakby zero czytelności. A od jak dawna, Smolak, montujesz filmy ekipowe? Bo ty kiedyś nagrywałeś Minecrafta.
Tak, e, od roku.
A czemu nie nagrywasz Minecrafta?
C P M nie zwracały tego w ogóle.
Nie opłacało się?
Nie, nie opłacało mi się to w ogóle. Mimo że robiłem wyświetlenia duże, to...
Pod sto ka robiłeś, jakoś tak, nie? Chłopie, teraz?
Ale no to ja zarabiałem z tego tak mało.
Teraz byś z tego filmu dyszkę byś miał teraz za pięćset tysięcy.
Na tym filmie to ja w ogóle zarabiania nie miałem.
A, najgorzej. A jak będziesz się chciał nauczyć montować takie filmy do siebie na kanał, czy dla kogoś, to sprawdzaj stary kurs montażu kropka p l. Tam na pewno nie popełnisz błędów, bo na poziomie zaawansowanym zadbałem o to, aby montażysta potrafił rozwiązywać problemy, błędy. Razem przeszliśmy przez to, jak naprawdę wygląda taka praca w praktyce. Jeszcze na chwilę przerwę wam film. Widziałem wasze wiadomości, że chcecie dołączyć do tajnej montażowni, czyli zamkniętej grupy, gdzie możecie otrzymać mój feedback na wasze materiały. Proszę bardzo, dostęp ten był zamknięty, ale otworzyłem wam go. Jednak czas, aby dołączyć, jest ograniczony do osiemnastego listopada. Potem znowu tajna montażownia się zamyka, ponieważ jest zbyt dużo chętnych osób. Największa zaleta to oczywiście feedback, czyli uczysz się tych samych umiejętności w dużo krótszym czasie niż bez feedbacku. Sprawdzajcie kurs montażu kropka p l, a my wracamy do filmu. Zapytałem też Maćka, operatora, ale coś tam wiedziałem, że czasem sobie montuje. No i czy on popełnił kiedyś jakiś błąd montażowy.
Nie sprawdziłem renderu i wywaliło glitcha i puściłem normalnie film jakby.
I poszło bez sprawdzania renderu.
I po... Tak.
Najczęściej popełniany błąd.
To nie było tak, że ja nie oglądałem renderu, bo oglądałem te rendery wiele razy, ale mówię, dobra, jakaś tam jedna poprawka jeszcze.
No.
Robiłem tą poprawkę, puszczałem i wywalało glitcha, stary, nie wiem, cały ekran zielony.
I nagle glitch. Yeah.
No i od tego czasu oglądam wszystkie rendery.
Nieważne jakie oprogramowanie, o czym byście nie pomyśleli, to błędy występują wszędzie, bo już pewnie by się pojawiły komentarze. O, to zacznijcie montować na DaVinci, tam nie będzie.
Nie, to ja mogę powiedzieć jako użytkownik DaVinci od wielu, wielu lat, że też się crashuje.
Zastanawiałem się wtedy, jaki największy błąd zrobiłem, który odbił się największym echem. W sumie to powstał z tego mem. Chodzi tutaj o to, no O G widzowie będą wiedzieć. Cenzura na Tymbark, stary. Podczas pierwszego twoje pięć minut nie było zbyt wiele czasu na montaż. Był to też mój pierwszy tak wielki projekt, nad którym pracowałem. Ja już mówiłem wiele razy o tym błędzie na moim kanale, że robiliśmy właśnie te poprawki tekstowe, a nie markerami. No i właśnie, o co tutaj chodzi? Poprawka markerem, czyli takie oznaczenie na timeline'ie, że w tej minucie muszę coś poprawić. W tym przypadku nie ma opcji, że zobaczy to widz. Jeżeli chodzi o poprawki tekstowe, no to jak widzicie, są one widoczne typowo w filmie. I taką jedną, po prostu taki jeden tekst zostawiłem na ekranie.
Jakąś odklejkę złapał.
Tak. Troszkę, troszkę zaczął.
Zajebista cenzura Tymbarka.
Chodziło o to, że ja wtedy po prostu sobie jadłem spaghetti i jak oglądałem ten cały materiał wyrenderowany, no jeszcze tam projekt, to po prostu tego nie zauważyłem. I to tak poszło w świat. Potem się to przekształciło w mema, więc jakby dobrze się to zestarzało. Ale takie błędy robiliśmy też celowo. Przykład? Film Przemka Pro, gdzie testowali sobie tam jakieś jedzenie, Wika jadła żurek i celowo napisałem żurek przez R Z, ale tam w rogu było takie małe X D. Chodzi o to, że kiedyś widzowie, jak mieli jakiś błąd zrobiony celowo w filmie, to generowało dużą aktywność. A to, co widzicie, to watch time, czyli taki wykres, który pokazuje, jak długo widz oglądał dany film. No i ten skok na watch time'ie, w skrócie rzecz mówiąc, mówi nam o tym, że duża część osób cofnęła sobie materiał do tej minuty, żeby zobaczyć, co tam jest, a był tam na sekundę wyskakujący taki ukryty napis. Ale na dzień dzisiejszy to nie działa. To znaczy widzowie już zwracałem na to uwagę, ale przywykli, więc ten trigger już po prostu nie działa. Mimo wszystko miałem swoje gorsze momenty. Każdy ma swoje gorsze momenty i y, większe literówki. Jedną z nich było lądowisko, napisane przez Londo. Dlatego, stary, no warto wziąć pod uwagę to, że mimo, że siedzimy nad tymi filmami kilkanaście, kilkadziesiąt godzin, to i tak czasem te błędy się zdarzą. One wynikają z tego, że patrzymy jako montażyści na inne aspekty w filmie. Bo Adam jest generalnie giga zły, nie? Adam to montażysta friza, generalnie nie ma w ogóle czasu, jest zły. Wszystko mu się sypie.
Straciłem pięć godzin podkładania setek, nie?
Ale ja chciałem mu zadać to właśnie jedno takie pytanie, które teraz zdążymy tutaj w filmie, Adam.
Czy zrobiłeś kiedyś jakiś błąd w filmie? <laughs>
No, zrobiłem kiedyś błąd w filmie i to był błąd, który polegał na tym, że nie obejrzałem, w sensie obejrzałem render,
Klasycznie wszyscy.
ale to była taka wersja premierki, w której na przykład włączała się muzyka losowo i był taki błąd, że przez dwie minuty w filmie nie było muzyki i ja oglądałem ten render, z...
A co to był za film?
to był film Finał Gen Z, jakiś, nie wiem, chyba szósty odcinek. Jak sobie wejdziecie, to tam przez dwie minuty chyba nie ma muzyki i ja, człowieku, później miałem coś takiego, że sobie oglądałem ten film tak losowo, nie wiem, po, po dwóch tygodniach, żeby sobie wrócić. I patrzę i kurwa nie ma muzyki. A najlepsze jest to, że, że oglądałem ten film ja, oglądała ten film Beatka, oglądały ten film menadżerki z Gen Z i nikt nie zauważył, że przez dwie minuty w filmie nie ma muzy, nie?
A, to widzisz, to nie był taki błąd. Ej, a ja pytałem jeszcze Friza o jedną rzecz. O mafię i o Infinity Zooma.
Nie wiem, czy o tym mówimy, ale tam...
O tym, że był nagle przez połowę filmu się cały czas zoomowało, zoomowało. <laughs> Ale Friz o tym nie wie do dzisiaj.
My jak robimy Infinity Zooma, to nakładamy sobie taki preset, który działa w ten sposób, że on się przybliża tam na przykład do stu pięćdziesięciu skala, nie?
Żeby statyczne kadry, gdzie na przykład, o, kamera sobie tak leży na, na stole, żeby one się cały czas miały taką subtelną dynamikę. I Adaś wrzucił taki preset na taką warstwę. I ta warstwa okazało się, że była zbyt długa i nachodziła też na inne klipy. I sobie tak szło i szło i szło i pewnego dnia, chyba z dwa dni po publiku albo dzień po publiku, przyszedł Sylwek i powiedział tak: kurwa, ja tak nie nagrywam, co tu jest zjebane? No i okazało się, jak Adaś sprawdził, bo Adaś był tego w ogóle nieświadomy, tak patrzy, patrzy, mówi tak, o, a jest Infinity Zoom <laughs> przez połowę filmu.
Tak, okazało się finalnie, że po prostu przez połowę trwania filmu kadr jest skropowany, bo jak normalnie macie kadr taki, od połowy filmu kadr był taki.
That's what she said. <laughs> No.
I ja tak sobie myślę, Jezu, jacy ci operatorzy, co oni tak wąsko kadrują? <laughs>
No i to był właśnie taki, proszę państwa, błędzik. Dobra, zostałem Adasia, niech sobie pracuje w spokoju.